Historia życia świętego Jana Pawła drugiego. Chłopiec, który został papieżem. Część pierwsza. Lolek. Był maj. Wiosenny wiatr hulał po polach i łąkach Wadowic, niewielkiego miasteczka w sercu Polski. Tego dnia przyszedł na świat mały chłopiec. Rodzice nadali mu imię Karol, ale wszyscy nazywali, nazywali go zdrobniale Lolkiem. Lata mijały, a Lolek rósł jak na drożdżach. Był jednym z dwóch najlepszych bramkarzy w mieście. Jednak pewnego dnia pośliznął się i nie zdążył obronić bramki. Jego najlepszy przyjaciel Jerzy pomógł mu wstać. No cóż, nie możesz być zawsze najlepszy, powiedział. A założysz się? Spytał przekornie Lolek. Ścigajmy się do jeziora. Kto pierwszy, ten lepszy. I pobiegli. Lolek przegrał wyścig, ale zdążył do domu na kolację. Lolku, bądź teraz cichutko, powiedział tata. Mama jest bardzo chora. Niech odpoczywa. Następny dzień nie przyniósł mamie żadnej poprawy. Kolejny również. Lolek chciał ją pocieszyć, więc zrobił dla niej bukiecik z czerwonych polnych maków. Mam dla ciebie prezent, wyszeptał. Podziękowała mu z uśmiechem. Lolku, niebawem pójdę na spotkanie z Bogiem, powiedziała mama ze łzami w oczach. Ale wrócisz, mamo, prawda? Nie, Lolku, odchodzę, lecz zawsze będę nad tobą czuwać. Mamo, obiecuję, że będę kimś wyjątkowym. Na pewno, synku, wyszeptała ciepło. Ale jest coś jeszcze ważniejszego. Lolku, kogo kochasz najbardziej? Kocham ciebie i tatę i Edmunda i... Tak, ale kogo kochasz najbardziej? Lolek zamilkł. Nie wiedział, co odpowiedzieć. Miłość jest najpiękniejszym darem, który otrzymujemy i który możemy ofiarować innym. Nadejdzie dzień, w którym odnajdziesz odpowiedź na to pytanie. Gdy będziesz wiedział, kogo kochasz najbardziej, będziesz również wiedział, jak postępować. Lolek wstawił bukiecik maków do wazonu i pocałował mamę na do widzenia. Był bardzo smutny. Mijał czas. Pewnego dnia zbudził Lolka lekki powiew porannego wiatru. Jego złamane serce poczuło się lepiej. Był również dumny ze swojego brata Edmunda, który stał się uznanym lekarzem. W drodze do kościoła Edmund spytał Lolka: a kim ty będziesz, gdy dorośniesz? Ja? Ja chcę być wielkim aktorem. To piękne marzenie, odpowiedział Edmund. Jego słowa ucieszyły Lolka. Jeśli starszy brat mówi, że bycie aktorem to dobry pomysł, to tak właśnie musi być.
Edmund zachęcał Lolka do występowania w sztukach teatralnych dla jego pacjentów w szpitalu. Początkowo chłopiec miał wielką tremę. Gdy jednak spróbował, poczuł się pewniej. Z biegiem czasu granie na scenie stało się dla niego naturalne. Nastała chłodna, wietrzna zima. Pewnego mroźnego wieczoru Edmund nakazał Lolkowi, aby nie wychodził z domu, ponieważ w okolicy szerzyła się groźna epidemia szkarlatyny. Chłopiec patrzył, jak starszy brat zniknął w śnieżnej zamieci i miał nadzieję, że Edmund jest bezpieczny. Lolek usnął tej nocy przy oknie, ale raptem obudził go tata. Lolku, wstawaj, pospiesz się, zakładaj płaszcz, w szpitalu dzieje się coś niedobrego. W okamgnieniu byli w drodze. Lolek nie zdawał sobie sprawy, skąd cały ten pośpiech. Gdy dotarli do szpitala, zaczął szukać brata. Nigdzie go jednak nie było. Wszędzie panowała gorączkowa krzątanina. W pewnej chwili Lolek dostrzegł w jednym z łóżek znajomą postać. To był Edmund. Był chory i wyglądał tak samo jak mama, gdy odchodziła do Boga. Lolek poczuł wypieki na twarzy. Edmundzie, proszę cię, nie odchodź, tak bardzo cię kocham. Ja ciebie również. Będę cię nadal kochał z nieba. Głos Edmunda stawał się coraz cichszy. Niebawem odejdę, spotkam Boga i mamę. Zapamiętaj jej pytanie, Lolku. Kogo kochasz najbardziej? Lolek przeniósł się w myślach do ciepłych wspomnień lata i pól usianych czerwonymi makami. Czekało go kolejne bolesne pożegnanie. To był bardzo smutny okres w jego życiu. Z upływem czasu serce Lolka zaczęło się znów ożywiać. Śmiał się z radością, biegnąc przez park na spotkanie z księdzem Leonardem w kościele Najświętszej Marii Panny. Gdy Lolek skończył polerowanie posągów i zamiatanie podłogi, ksiądz zaprosił go na modlitwę. W tym czasie Jerzy siedział na zewnątrz i czekał na Lolka, wygrzewając się w letnim słońcu. Miał mu do powiedzenia coś niezwykle ważnego. Znużony długim oczekiwaniem poszedł do kościoła w poszukiwaniu przyjaciela. Pociągnął ciężkie drzwi, aby zajrzeć do środka. Nagle pewna pani pochwyciła go za ramię. Tobie tutaj nie wolno, mruknęła, marszcząc ze złością brwi. Jesteś Żydem. Lolek usłyszał jej słowa i wybiegł na zewnątrz. Proszę pani, mój tata mówił, że wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. Jeśli Jerzy chce, może wchodzić do kościoła, powiedział. Wziął Jerzego za rękę i obaj pobiegli przed siebie, zostawiając kobietę z księdzem Leonardem. Chłopcy spędzili cały dzień w domu Jerzego. Gdy zapadł zmrok i ciemne niebo zaczęło migotać gwiazdami, Jerzy przypomniał sobie o ważnej wiadomości, którą chciał się podzielić z przyjacielem.
Słuchaj, Lolek, zapomniałem ci o czymś powiedzieć. Zdaliśmy egzaminy wstępne do gimnazjum. Naprawdę? To teraz będziemy się dopiero świetnie bawić, zaśmiał się Lolek. Jerzy wzruszył ramionami. Akurat. Ty będziesz pewnie tak bardzo zajęty swoimi wielkimi i wyjątkowymi sprawami, że nie będzie już czasu na zabawę. No co ty? Znajdziemy czas na wszystko, obiecuję. Może być przecież i zabawnie, i wyjątkowo. Lolek bardzo lubił gimnazjum. Jego ulubionym zajęciem było granie w szkolnych sztukach teatralnych. Jedna z koleżanek pomogła mu zdobyć pierwszą znaczącą rolę. Przedstawienie odniosło wielki sukces. Gdy kurtyna zapadła, Lolek pobiegł szukać koleżanki, aby jej podziękować. Gdy ją znalazł, miała oczy pełne łez. Co się stało? Zapytał Lolek. Nie słyszałeś plotek? Słyszałem, że naziści w Niemczech grożą ludności żydowskiej i że pewnie wkrótce ich żołnierze wkroczą też do Polski i zrobią z nami to samo. Widzisz, dlatego muszę wyjechać razem z rodziną w bezpieczne miejsce. Lolkowi zrobiło się przykro na myśl o tym, że ktoś mógłby skrzywdzić jego żydowskich przyjaciół. Kilka dni później Lolek i Jerzy rozmawiali o tym, co się działo wokół nich. Nadchodzi wojna. Opuszcza nas wielu przyjaciół, powiedział ze smutkiem Lolek. Wiesz, ja również będę musiał wyjechać, odparł Jerzy. Tu nie jesteśmy bezpieczni. Wiem, odrzekł Lolek. Niektórzy nasi żydowscy sąsiedzi uciekli już za granicę. Ci, którzy zostali, czują się zagrożeni. Lolku, zawsze byłeś moim bardzo dobrym przyjacielem. Będzie mi ciebie brakowało, powiedział Jerzy. Ja również będę za tobą tęsknił, odparł Lolek. Jego serce ścisnął żal. Mam nadzieję, że się niebawem zobaczymy. Obaj wiedzieli jednak, że być może nie zobaczą się już nigdy. Wkrótce nastały w Polsce mroczne lata wojny i niemieckiej okupacji. Lolek był już w tym czasie młodym mężczyzną. Otaczający go świat zmieniał się bardzo szybko. Jego żydowscy przyjaciele, którzy nie opuścili kraju, musieli żyć w ukryciu. Niektórych pojmano, za pomoc Żydom groziła kara śmierci. Lolek przeniósł się razem z ojcem do maleńkiego mieszkania w Krakowie. Tam kontynuował studia. Często czytał przy blasku świec. Po zmroku słyszał na ulicach krzyki, trzask zakładanych kajdanek i kroki maszerujących żołnierzy. żołnierzy. Ludzie bali się wychodzić z domów. Gdy zaczęto zamykać szkoły i aresztować nauczycieli, Lolek zatrudnił się do pracy w kamieniołomie. Jego współpracownicy byli dobrymi ludźmi. Wielu z nich brało na siebie jego obowiązki, żeby mógł poświęcić czas nauce. Często nie miał co jeść, ale karmił swój umysł wiedzą z książek. Pewnego dnia jeden ze współpracowników powiedział coś nieoczekiwanego.
Lolku, dajesz nam wszystkim nadzieję. Myślałeś kiedyś, by zostać księdzem? Lolek zaśmiał się cicho. W drodze do domu rozmyślał nad usłyszanymi słowami. Przypomniał sobie również pytanie, które niegdyś zadała mu matka, zanim odeszła do nieba. W roku, w którym Lolek skończył dwadzieścia jeden lat, zima była długa i sroga. Jego ojciec ciężko zachorował. Lolek zawsze pamiętał, aby przynieść mu po pracy zupę i lekarstwa. Tato, już wróciłem, zawołał pewnego wieczoru. Nikt jednak nie odpowiadał. Lolek podszedł do łóżka, w którym leżał ojciec. Tato, śpisz? Tata się nie poruszył. Lolek wziął dłonie ojca w swe drżące ręce. Tata nie żył. Najpierw mama, potem Edmund, teraz tata. Żegnaj, tato, zapłakał. Jeszcze nigdy Lolek nie czuł się tak bardzo samotny. Część druga. Karol. Nadeszła wiosna. Lolek stał się dorosłym mężczyzną. Nikt już nie używał jego dziecięcego imienia. Teraz był dla wszystkich po prostu Karolem. Karol tęsknił za tatą, mamą i Edmundem. Odnajdywał jednak wiele radości w wystąpieniach teatralnych. Podczas wojny organizował z przyjaciółmi tajne przedstawienia. Chcieli w ten sposób wzbudzać w Polakach nadzieję. Karol miał jeszcze jedną tajemnicę. Początkowo nikomu o niej nie mówił. Jednak zaczęła wypełniać jego serce tak bardzo, że nie mógł jej już dłużej ukrywać. Naprawdę chcesz opuścić teatr i zostać księdzem? Spytał go jeden z przyjaciół. Tak, odparł Karol. Ale przecież możesz zdziałać w Polsce wiele dobra jako aktor, dodał inny kolega. To prawda, odparł Karol. Jednak Bóg wzywa mnie do kapłaństwa. Ci, którzy go znali, nie byli zaskoczeni. Zawsze widzieli jego miłość do Boga. Byli jednak również świadomi, że bycie księdzem podczas wojny wiązało się z wielkim niebezpieczeństwem. Karol musiał być bardzo ostrożny, tak jak wszyscy inni młodzi mężczyźni przygotowujący się do posługi kapłańskiej. Wiedzieli, że jeżeli zostaną pojmani, grozi im śmierć. Kilka lat później wojna wreszcie się skończyła. Polska odzyskała pokój i wolność, a Żydzi już nie byli zagrożeni. Karol nie mógł jednak nigdzie odnaleźć Jerzego. Być może Jerzy zginął na wojnie lub zbiegł daleko za granicę. Nikt nie wiedział, co się z nim stało. Ukończenie seminarium duchownego napełniło Karola wielką radością. Jednak było coś, co nadal go martwiło. Gdy umarła moja mama, część mnie odeszła razem z nią, myślał Karol. Gdy opuszcza mnie ktoś, kogo kocham, wraz z nim umiera coraz więcej mnie. Edmund, tata, Jerzy, nie ma już żadnego z nich. Może ta wojna zabrała już całą moją miłość i nie będę miał czego ofiarować Bogu i ludziom?
Karol oderwał kilka płatków kwiatka i puścił je z wiatrem. Może jednak śmierć bliskich nie oznacza utraty wszystkiego. Zwrócił się do Boga w modlitwie. Panie, wypełnij moje serce Twoją miłością. Gdy Karol był już księdzem, został wysłany do Rzymu na dalsze studia. To było piękne miasto. Zobaczył tam miejsca, które wcześniej znał tylko z książek. W tym czasie w Polsce nastały mroczne czasy komunizmu. Nowi przywódcy zaczęli tłumić wolność i wiarę. Ludziom nie wolno było praktykować religii. Ci, którzy próbowali modlić się razem z innymi, byli surowo karani. Karol obiecał sobie: pewnego dnia wrócę do domu i przypomnę wszystkim ludziom, kto kocha ich najbardziej. Po powrocie do kraju Karol spędzał wiele czasu z młodzieżą. Wyjeżdżali często na wycieczki w góry, aby móc swobodnie rozmawiać o Bogu. Proszę księdza, jak się mamy do księdza zwracać, aby nikt nie odkrył, że ksiądz jest kapłanem? Mówcie do mnie wujku, zaśmiał się Karol. Góry i rzeki były wymarzonym miejscem do wspólnego spędzania czasu. Można było tam pływać na kajakach, wędrować, bawić się i spotykać na modlitwie. Było to też idealne miejsce do rozmowy o ważnych życiowych sprawach. Proszę księ, to znaczy wujku, zwróciła się do Karola młoda kobieta. Tak, odszedł, zerkając znad książki. Pewien kawaler poprosił mnie o rękę. Nie wiem, co mu odpowiedzieć, wyznała, skubiąc nerwowo swój warkocz. Czy chcesz za niego wyjść? Chyba tak, ale czy według ciebie to dobry pomysł? Zadam ci pytanie, kiedy, które kiedyś usłyszałem od mojej matki. Kogo kochasz najbardziej? Spytał Karol. Zawahała się, lecz po chwili się uśmiechnęła. Jeśli jesteś pewna swojej odpowiedzi, ja również jestem pewien, że to dobry pomysł. Potem dodał żartobliwie. Czy jednak na pewno chcesz poślubić właśnie jego? Roześmiali się oboje. Młoda kobieta wstała i pobiegła do ukochanego, aby dać mu swoją odpowiedź. Gdy zapadł zmrok, wszyscy zgromadzili się na wspólnej mszy świętej. Ksiądz Karol wzniósł oczy ku niebu i wspominał tych, których kochał. Matkę, ojca, brata, przyjaciół, wszystkich, którzy kiedyś wędrowali razem z nim po tych samych górach i których już tam nie spotka. W tamtym momencie znalazł odpowiedź. Dar Jezusa, którego trzymał jako hostię w swych dłoniach, nie mógł pozostać ukryty w bezpiecznych górach. Nadszedł czas, aby otwarcie dzielić się z ludźmi miłością Boga. Kilka lat później Karol został mianowany biskupem. W Wigilię Świąt Bożego Narodzenia pod jego oknem w Krakowie zgromadziły się tłumy wiernych. Mówiono, że biskup dokona czegoś niezwykłego. Karol stanął w oknie, patrząc na wirujące na wietrze płatki śniegu. Za chwilę miał poprawić wiernych, poprowadzić wiernych do nowo wybudowanego miasta, w którym nie było kościoła. Miał nadzieję, że pewnego dnia powstanie w tym miejscu Boża Świątynia.
Karol wyruszył na czele tłumu idącego z płonącymi świecami w dłoniach. Była już noc. Po drodze mijali przysłanych przez władze żołnierzy, którzy również słyszeli, że ma się wydarzyć coś ważnego. Otrzymali rozkaz, aby zatrzymać Karola i podążających za nim wiernych. Tłum był jednak zbyt wielki. W końcu dotarli na wielkie pole, gdzie dołączyły do nich kolejne setki ludzi. Oddziały wojska i milicji stały obok i patrzyły, jak na polu ustawiono ogromny metalowy krzyż. U jego stóp stał Karol. Nocny wiatr niósł daleko jego stanowczy głos. Ludzie tego miasta należą do Boga. Dzieci Boga potrzebują Kościoła. Wybiła północ. Karol obdarzył zgromadzonych podarunkiem, którym chciał się z nimi podzielić od dawna. Odprawił publicznie na placu mszę świętą. To był odważny krok. Komunistyczne siły podporządkowe porządkowe przyglądały się z boku. Lud Boży słuchał i modlił się na kolanach, a Karol dziękował Bogu za to niezwykłe wydarzenie. Wkrótce Karol został arcybiskupem. Często podróżował do Rzymu. Gdy tylko miał czas, wybrał się tam na długie spacery. Pewnego dnia zauważył mężczyznę, który zerkał na niego co chwilę znad swojej gazety. Karol podszedł w jego kierunku. Jego twarz wydała mu się znajoma. Miał oczy zupełnie jak... Jerzy? To naprawdę ty? Lolek! Karol podbiegł i uścisnął przyjaciela. Już tak dawno nikt go nie nazywał Lolkiem. Gdzieś ty się podziewał? Zapytał Karol. Wszędzie, tylko nie w Polsce. Straciłem tam wszystko, co kochałem. Lolku, a co u ciebie? Wszystko dobrze. Jestem tu od miesiąca, ale tęsknię już za Polską. Czytałem w gazetach, że dokonujesz wielkich rzeczy. Ja wiedziałem, że tak będzie. Pisali nawet, że dostałeś pozwolenie od rządu na budowę nowego kościoła. Jak tak dalej pójdzie, zrobią z ciebie papieża. Karol westchnął. W Polsce jest tak wiele do zrobienia. Komuniści nadal wszystko kontrolują. Na szczęście ludzie zaczynają coraz mocniej wierzyć w Boga. Przyjaciele często się spotykali i rozmawiali jak za dawnych lat. Nadszedł jednak czas, kiedy Karol musiał wyjechać z Rzymu. Polacy bardzo się ucieszyli z jego powrotu. Niebawem Karol został mianowany kardynałem. To oznaczało, że teraz mógł uczestniczyć w wyborach nowego papieża. Pewnego sierpniowego dnia Karol został wezwany do Rzymu na konklawę, spotkanie z kardynałami z całego świata. Część trzecia. Papież Jan Paweł drugi. Zebrali się, aby wybrać nowego Ojca Świętego. Gdy zliczono głosy, okazało się, że papieżem został uśmiechnięty Włoch Jan Paweł pierwszy.
Karol wrócił do Polski. Jednak zaledwie miesiąc później doszły go smutne wieści. Papież Jan Paweł pierwszy nieoczekiwanie zmarł. Wszyscy kardynałowie zostali znów wezwani do Rzymu. Karol rozmyślał nad nowymi wyborami. Mnie by nigdy nie wybrali, prawda? Oczywiście, że nie. Są ku temu setki powodów. Poza tym jeszcze nigdy nie było papieża z Polski. Karol poprosił Boga o wsparcie. Panie, z pewnością masz w tym swój plan. Ty wiesz, kogo kocham najbardziej. Karol pojechał do Rzymu pełen ufności w Bożą opatrzność. Miał nadzieję, że ziarno nadziei i wolności, które zdążył już zasiać w sercach Polaków, przyniesie dobry plon. Kardynałowie przeszli przez plac Świętego Piotra do kaplicy Sykstyńskiej. Gdy wszyscy się zgromadzili, drzwi zamknięto na klucz. Rozpoczęło się konklawe. Wybory nowego papieża. Trwało ono kilka długich dni, pełnych napiętego oczekiwania. Gdy liczono głosy, Karol usłyszał swoje imię. Za chwilę usłyszał je ponownie. Wszyscy je słyszeli. Nie dało się go nie słyszeć. Dźwięk jego imienia przebiegał przez całą salę, coraz głośniej i szybciej. Wtem rozległo się pytanie. Kardynale Karolu Wojtyło z Polski, wybraliśmy cię na naszego papieża. Czy to przyjmujesz? Serce Karola zadrżało. Musiał dać odpowiedź. Przez jego myśli przebiegła fala wspomnień. Nagle usłyszał w swoim sercu inny, delikatny głos. Lolku, czy kochasz mnie? Wiesz, że cię kocham, Jezu. Lolku, czy na pewno mnie kochasz? Wiesz, Panie, że cię kocham, odpowiedział znów Karol. Lolku, czy kochasz mnie najbardziej? Tak, Panie Jezu, ciebie kocham najbardziej. Zaopiekuj się tymi, których kocham. Tak, Panie. W kaplicy panowała cisza. Kardynałowie czekali na odpowiedź. Karol rzekł donośnym głosem. Przyjmuję. Karol znów pożegnał się ze swoimi bliskimi, jak kiedyś z matką, bratem, ojcem, tak teraz z przyjaciółmi i ojczyzną. Pożegnał się nawet ze swoim imieniem, przybierając nowe, Jan Paweł drugi. Zrozumiał, że skoro najbardziej kocha Boga, niczego tak naprawdę nie stracił. Białe papieskie szaty szeleściły, gdy szedł w kierunku balkonu. Na dole ujrzał pozdrawiające go morze rozpromienionych ludzkich twarzy. Chwilę temu wszyscy zastanawiali się, jaki będzie ten nowy papież z dalekiego kraju. Gdy go ujrzeli, wiedzieli, że będzie ich bardzo kochał. Papież Jan Paweł drugi pamiętał do końca życia, kogo kochał najbardziej. Dzielił się tą miłością z całym światem, a wszędzie, dokądkolwiek się udał, zbierały się tłumy wiernych, którzy pozdrawiali go słowami: Kochamy Cię, Ojcze Święty.
Historia życia.